Poczuj, w jaki sposób niektóre części twojego ciała nie są jeszcze nauczone rozluźnienia lub też nauczone są czujności, gotowości do tego, by się zerwać i pobiec. I te uniesione łukowato części ciebie mogą takie być dzięki innym częściom twojego ciała, które poddając się grawitacji najbardziej wciskają się w grunt jak filary i na nich opiera się twoja pozycja. Nie próbuj niczego zmieniać czy na siłę przeramowywać. Pozwól, aby, aby te struktury, którymi teraz jesteś i jak się na nich opierasz, żeby były właśnie dokładnie takie. Jednocześnie zauważ, że twój oddech rozczapierza i kompresuje naprzemiennie odległości pomiędzy tymi częściami ciebie, które są uniesione, a tymi częściami ciebie, które są rozluźnione. Rozpoczynając swoją podróż, zaobserwuj przed sobą swój wirtualny instrument, który jest twoim największym pomocnikiem we wszystkich możliwych podróżach medytacyjnych. Nazywa się hypnotron. Twój hypnotron pozwoli ci wyregulować przede wszystkim, jak długo, jak głęboko będziesz w tym stanie. Stanie, który możemy nazwać stanem medytacyjnym, ale może on równie dobrze być dla ciebie stanem snu. Hypnotron posiada niezliczoną ilość pomocnych i bardzo przydatnych funkcji i prawdopodobnie do końca swojego życia nie zdążysz ich wszystkich zgłębić ani odkryć. Natomiast nie jest to zupełnie potrzebne, ponieważ radzi on sobie doskonale bez twojej świadomej kontroli, działając niezawodnie dla twojego dobra.
Kiedy przyglądasz się swojemu hipnotronowi na wejściu do świata twojego transu, snu, medytacji, możesz zauważyć, że pojawiają się niektóre elementy i funkcje, które możesz świadomie rozpoznać. Pierwszym z nich jest suwak poziomy, <clears throat> którego najważniejszą funkcją i zdolnością jest regulować czas twojego transu. Możesz przekręcić dowolną liczbę oznaczającą liczbę minut lub godzin, które wyświetlą się na monitorze obok. I dokładnie taką ilość tego czasu twój hypnotron zadba, aby ten proces był dla ciebie uruchomiony. Kiedy to już masz zrobione, suwak pionowy, który znajduje się obok, reguluje głębokość twojego transu medytacyjnego. Oznacza to, że im głębiej go przesuniesz w dół, tym głębiej będzie ten proces dla ciebie zachodził. Z tym większą, większym zaufaniem do nieświadomości, tym większą głębokością procesu to się odbędzie. Jednocześnie, jeżeli pozostawisz go nawet na poziomie zero, będzie to przyjemny i rozluźniający poziom. Jednocześnie obok drugiego suwaka znajduje się ekran dotykowy, na którym widzisz mapę swojego typowego środowiska. Być może jest to twój dom, może droga do pracy, może miejsce, w którym pracujesz, może jedno i drugie. Miejsce, w którym najczęściej codziennie bywasz. Zespół miejsc, mapa, po której się poruszasz, będąc codziennie. Najpewniej twoje mieszkanie, twój dom tam właśnie również się znajduje. Dotykając odpowiednich miejsc na tej mapie, zaznaczasz dotykiem swoim na tym ekranie tych przedmiotów, tych miejsc, tych obszarów, których jeżeli dotkniesz w swoim prawdziwym życiu jutro lub tuż po obudzeniu, lub w którymkolwiek momencie, aktywuje się natychmiast kotwica przypomnienia ci o tym, że twoje zasoby znajdują się <clears throat> natychmiast dostępne dla ciebie, gotowe, by ci służyć i pomagać. Właśnie tak.
Być może jest to guzik twojej marynarki, oparcie twojego łóżka lub krzesła, poręcz schodów lub włącznik lub wyłącznik światła albo kran. Możesz pozaznaczać tyle tych elementów. Kierownica samochodu, ganek, drewniany próg twojego domu, a może sierść psa lub kota, którego głaszczysz, kiedy wrócisz. Tam będą znajdować się wszystkie kotwice, których potrzebujesz, aby sobie to przypomnieć, że twoje zasoby są z tobą tu i teraz natychmiast dostępne, a zwłaszcza te, które obudzą się w wyniku tej podróży. Tuż pod ekranem znajduje się coś w rodzaju skrzynki na listy. Taka pozioma wrzutka, do której możesz zacząć wrzucać dokumenty lub papiery, które leżą na twoim biurku. W tym biurku, które jest symbolem twojego hipokampa, części mózgu odpowiedzialnej za zarządzanie twoim życiowym lękiem i stresem oraz ciekawością. Kiedy zdejmujesz z zagraconego biurka papier za papierem, widzisz, że na tych dokumentach napisane jest to, co już od dawna wydaje ci się, że powinno być załatwione, lecz zwlekasz z tym, albo jest dla ciebie w jakiś sposób nieatrakcyjne lub obdarzone lękiem, może wstydem, a może najzwyczajniej w świecie stres powoduje, że masz, czujesz odpychanie na myśl o tym, że miałbyś lub miałabyś się tym zająć. Ilość tych niezałatwionych spraw spoczywających na twoim biurku powoduje, że lampka, ciało migdałowate, migocze jaskrawym i stroboskopowo migotliwym światłem, oznaczającym podwyższony stres. Im więcej tych spraw właśnie teraz, biorąc i wrzucając do szczerbinki twojej skrzynki wewnątrz hipnotronu, jedno po drugiej, jedno po drugiej, tym bardziej lampka uspokaja się, aż w pewnej chwili zaczyna świecić łagodnym, jednolitym, spokojnym światłem.
I kiedy to dzieje się już zupełnie w tle, a twoje biurko jest zupełnie uprzątnięte, wszystkie sprawy wrzucone do skrzynki hipnotronu będą w trakcie twojej podróży i długo, długo później w ciągu twojego życia i wszystkich nieświadomych cyklów twojego istnienia porządkowane i umieszczane w twoim obszarze doświadczenia, w dalszych obszarach twojej biblioteki, zwanej układem nerwowym, dzięki czemu będziesz mieć dostęp do tych zamierzeń, tych aktywności i tych doświadczeń bez konieczności aktywowania stresu. Właśnie tak.